Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. Moi drodzy, jedną rzecz, jedną ważną, ważną rzecz na początku muszę zrobić. Mianowicie dla takiego jednego małego widza chciałbym zmienić kolor samochodu z czarnego na zielony. Także szybko na początek wskakujemy, wizualnie przemalowujemy. Dobra, metalik jakiś inny dostępny jest jeszcze, jest customowy. Dobra, nie, customowych nie ma, znaczy się. Czekajcie, zielony. Jakiś taki... O, taki ciemnozielony. Dobra, wrzucimy taki zielonkawy. Um, a winyl usuniemy. Um, czekajcie, jak się usuwa winyle w ogóle? Teraz jest pytanie. Czy co? Aha, dobra. To jesteśmy w kolorach. Dobra, zostawimy ten żółty kolor. Czekajcie. Nie no, bo winyle masz... A, jeszcze mi spadło teraz. <laughs> Spadły mi notowania. No dobra, dobra, będziemy musieli tutaj nadrobić. Autentycznie, nie wiem, jak się winyle usuwa. Stripe dwa. Dobra, to po prostu zmienimy kolor. Czekajcie, który to był? A ten. Ty, to nie jest ten kolor. Co jest? Dobra, czarnego paseczka zrobimy. O, i teraz będzie elegancko. Jest zielony z czarnym paskiem. Pięknie, pięknie. Dobra. Tak zostawimy i wracamy do gry. W takim razie zabieramy się za wyścigi. Dwa już mamy zaliczone. No to jedziemy po kolei. Będziemy czaić. Tylko troszeczkę jakby butelkowa zieleń. Oj, Perfect Launch wyleciał. Dobra, teraz tak. Ehm... Ale przed zakrętem wyhamowali chłopy. Gdzie to było patrzenie do tyłu? Dobra, czyli tutaj spowalniacz. No, jak dobrze wskoczyć z powrotem za kierowniczkę naszego wariacika. Tutaj pisaliście, żeby, żeby wskoczyć za kółko a, Toyotki. Ehm, jednak raczej zostaniemy przy kobalcie. Oj. Szlak. Zostaniemy przy kobalcie jak najdłużej.
No bo akurat Kobalt, dobra furka. E, radami mojej żony będziemy go trzymać tam chyba do dziesiątej pozycji. Wiecie co, ja bym się najchętniej z Kobalta przesiadł na Lambo. Jakoś tak, nie wiem, jakoś tak mam ochotę na Lambo straszną. I wiem, że tutaj w grze to Lambo jest dosyć dobre. Choć pewnie znajdą się lepsze auta. Hmm. Ktoś jeszcze też chwalił e, e, Porszaczka, ale e, akurat tym Porszakiem to mi się bardzo źle jeździło. Ty, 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 ty. Gdzie ci tak śpieszno? Uuu, ale by tutaj ładnie skończył. Widzę, ziomek od Clio nie odpuszcza. No ale my tutaj nie, nie jesteśmy, wiecie, pierwszy raz. Nie odpuścimy również i my. Oj, czekajcie, trochę tutaj, trochę tutaj ciasno. Aha, wracając jeszcze do tematu furki. E, Porszaczka sobie odpuszczę. Porszaczkiem raczej nie będę jeździł. Kobalcikiem, e, z Kobalcikiem tak zostaniemy, wiecie, jak najdłużej się da. Bo generalnie e, tym samochodem dałoby radę też i Razora pokonać. O nie, co ja tu odwaliłem teraz, srany moje. Nie. To jest zaraz meta. Dobra. Ja cię, gdzie ja się tam wpakowałem, ludzie. Boż, no nie dążę, nie dogonię? Nie dogonię? Jak ja to jeszcze wygram, to będę mistrz świata po prostu i okolic. Ajajaj. Jak skubany się trzyma. Dawaj, dawaj go. Czekajcie. Nie no, spowolniło mnie straszliwie. Czemu mnie tak spowolniło na tym? O, szlak. Nie, niepotrzebnie użyłem tego spowalniacza. Ja już miałem szansę, żeby to wygrać. No świetnie. No gdzie ja wjechałem w ogóle? W jakieś tam krzaczory dzikie. O tak. Perfekcyjny start. Bardzo dużo w komentarze dalej dajecie mi porad.
Widać, że Most Wanted nie jest wam kompletnie obcy, także bardzo mnie to cieszy. Eee, znacie go na wylot. Dla mnie też to jest fajne, grając w gry na kanale, że... Co ta, ta kamera tak podskakuje? Eee, grając w gry na kanale, eee, nawet myśląc, że zna się daną grę, a to jednak wy tutaj przychodzicie tutaj, o, z płaskiego y, po policzkach i mówicie, nie, nie, chłopcze, chłopcze, nie tak, nie tak, trochę inaczej, albo możesz inaczej, albo tutaj spróbuj w ten sposób. Także to jest mega fajne, za to jestem bardzo wdzięczny. Czasami gry jestem w stanie dzięki temu naprawdę poznać może nie na nowo, ale wiecie, z innej strony. Zawsze jak się grało w grę, to się podchodziło do niej w ten sam sposób. Nie wiem, czy tak mieliście, że ogrywaliście jakąś e, inną grę i powiedzmy, hmm, ciężko mi tutaj dać przykład, ale powiedzmy, nie wiem, że gracie właśnie sobie w Need for Speeda i zawsze wybieraliście e, tę samą furę. Nie wiem, no takie mieliście przyzwyczajenie i ciężko wam było się strasznie przestawić na jakiś inny, bo nawet jeżeli próbowaliście już inną furę sobie wybrać, to jakoś tak dziwnie wam się jeździło, to nie było to. Ona tak nie skręcała, jak powinna. Także zawsze jakoś tak koniec końców lądowaliście yy, używając tych samych rozwiązań, co poprzednim razem, bo to było dla was najprzyjemniejsze. I zawsze ja tak miałem jakoś tak, nie wiem. Grałem w jakąś grę i zamiast wybrać coś nowego, to nie. Przechodziłem znowu tak samo. Dobrym przykładem też jest um, jakieś na przykład, kurczę, no ciężko, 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 jakieś takie R P G, gdzie na przykład w dialogach wybieracie, wybieracie um, odpowiedź i ta odpowiedź, powiedzmy, może być pozytywna, bądź też e, negatywna. Mm. Okej, tutaj jedyny przykład, jaki mi przychodzi aktualnie do głowy, to jest Cyberpunk. I w Cyberpunku możemy być dla kogoś mili, albo nie wiem, e, zjechać go z góry na dół. No i ja jakoś tak nigdy nie potrafiłem być tym niemiłym.
Są takie gry jeszcze, chyba Fable też było taką grą, którą, w którą grałem, w którą można było jakby dostawać te punkty złej reputacji. U, teraz słuchajcie, maksymalna szansa na pościg. Eee, także będziemy się bawić z policją, coś czuję. Oj, nie udało się start, ale to nie szkodzi. Ehm, także no mam po prostu przyzwyczajenia pewne, jeżeli gram w grę drugi raz albo trzeci, to zazwyczaj przechodzę ją w podobny sposób. No nie mogę się opędzić do tego ziewania, no co jest grane? Przepraszam bardzo. <clears throat> Ale chyba lepiej czasami ziewnąć mocniej i może przejdzie. Ale moim zdaniem to jest głupia reakcja organizmu na to, na ten, na sen. Ale w ogóle czemu się ziewa? To jest ciekawe. W sumie nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale teraz rozkmina wyleciała. Czemu człowiek ziewa? Chyba muszę doczytać. A jak wiecie, to podzielcie się w komentarzu. <laughs> Chyba że też skorzystacie z wujka Google. Dobra. Eee, co my tutaj mamy teraz? Wracając do wyścigu, sześćdziesiąt procent ukończone. Na razie nie było żadnego odzewu ze strony... No nie mogę, no. No nie mogę, no nie wierzę. No chłop się nie wyspał. Eee, nie było żadnego odzewu ze strony policji. No ale jeszcze siedemdziesiąt procent, <laughs> dwadzieścia pięć procent, także mogą się jeszcze pojawić. Przed samą metą nawet wiadomo. Oj, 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 oj. O, haha, już, już, już radar, już coś, już wyczuł, już wyczuł te skubany, no. No chodźcie, dawajcie, na klatę. No, już was widzę. Dawaj go. Dość późno się zorientowali, że tutaj jestem. Ty, no uderzyłem w niego. A właśnie, a jak... A kamienie milowe podczas wyścigu też się naliczają, czy nie?
To jest. Chyba tak. Uuu, o, taki, takiego zdjęcia to jeszcze nie miałem. <laughs> Z takim czerwoną poświatą z, z sygnałów policji. Nice. Dobra, walczymy, moi drodzy. Pyk. Nie pyk? Dawaj go, pyk. O, jeny, teraz znowu te. A czekaj, notowań nie mamy w tych kamieniach milowych. Mamy do zaliczenia osiem radiowozów. Tu się zaczyna, się zaczyna.
Roger that, Charlie six.
Dobra, chodź tu. Pyk. Numer jeden. Ty, nie widziałem go w ogóle. Skąd on się wziął? Dobra. Pyk, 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 pyk. A, i uderzyliśmy w samochód, w sensie policji. I nie naliczyło nam go. Holender, jasny, nic nie widzę pod słońce. Nie jest to zbyt korzystna trasa do uciekania przed policją.
That's ten ten, Charlie two. Uh, you have to stand by on that request. Uh, multiple units detailed at this time on priority call.
Dobrze, następny. I, i co mam w ogóle do zrobienia? Poczekajcie, cztery, cztery minuty musimy czekać i uciec w jakim czasie? Aha, to nie, to tego nie wykonamy. Ej, ale czemu tylko trzy kamienie milowe tu są? Dobra, który to, który to radiowóz jest już? Jak jeden? No co jest? Czemu mi dopiero dwa naliczyło?
Till this clears up. Negative on that. Stay in formation. Repeat, stay in formation.
W takich nabijaniu radiowozów to dobre są e, blokady. Bo zanim ja blokadę uruchomię, ludzie drodzy. Dobra, trzy.
Charlie two, please provide a situation report. five one requesting update.
O, świetnie. Idealnie wręcz. Nie, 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 dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, dwie ciężarówki w jednym miejscu się wzięły. No skąd? Skąd? Fucking. Dobra, dawaj go tutaj. No patrz, no. No chodź, chcesz, żebym cię tutaj puknąć. No dawaj, dawaj. Pyk. Aaaa! Wyłączony. Tu jest. Ups. Czy jak się niszczy, to w ogóle backup by się przydał. Bo ściga nas już tylko jeden radiowóz, więc łatwo będzie mu uciec. No, to te... Już mamy mało czasu, żeby uciec na te trzy minuty, a nie opłaca mu się uciekać yy, odnośnie tych czterech minut, no nie? Także trzeba będzie poczekać na wsparcie.
Trochę za szybko się z nimi rozprawiłem. Ty, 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 chodź tu.
A V C B or V C B are closing on Blackstone direction.
No jak? No gdzie?
No, I got a visual here. Code three. No, hold on. He's pulled a one eighty. Stand by, stand by.
Boże, nienawidzę się z jednym typem ścigać. W sensie przed jednym uciekać. No bo on jest jakiś taki zagubiony. No przecież ja tu jestem. Nie uciekam, nawet nie próbuję. Chodź. No jak typ się gubi w ogóle. Bo chociaż tego, ten, ten kamień milowy zrobić. Bo rozumiem, że tamte osiem stuknięć samochodów. O, teraz wjechał drugi poziom.
I got the call. I'm with the pursuit.
Eee, tamte... O, tak. Dzień dobry.
Move on him now. Go.
Dobra. Pyk.
Around us. We're still code three. Straight over me off the road. Advise we reconsider. I can't get around this guy.
Dobrze, jest. Jest i blokada.
All available units on this. Get him going. Code three.
O, sześć.
I got the block.
Wiecie co?
Charlie two four, we've been monitoring the pursuit.
Tutaj nawrócimy sobie.
seventy-three just ahead of his position.
Jak damy radę.
M V A, repeat, M V A.
Ty, no gdzie jest ta blokada?
My cover's gone. Can you start anyone else up?
Cover units are thirty seconds out.
What the hell?
Uh, this is two nine. I'm just
No zabrali mi blokadę, no jak to? Co to za kłamstwo? No przecież była blokada, nie ma.
Yeah, this is C two four, uh, likewise. Uh,
Szukamy następnej. Kurde bela, no zaraz mnie zdenerwowali teraz, no. Czekajcie, czy blokady nie są na tych takich... Na tych takich prostych, powiedzmy? Dobra, za sześć minut, za sześć sekund backup. Potrzebowałem tego. O, teraz będzie jadka. O, będzie rzeźnia normalnie. O, tak, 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 tak. Dobra. Lutniem. Tutaj tył. Pa!
He's gone through the block.
Dobra, tu się nie ma co czaić. Ich trzeba teraz eliminować.
seventy-three blocked off here.
Dawaj go, dawaj go. Tak jest, kamień milowy poszedł. Oj, nie tak, nie tak. Bardzo źle, bardzo źle. Dobra, to teraz prujemy na złamanie karku.
Two nine. Just pulling up on your chase now.
Nie to. Chciałem do tyłu spojrzeć. Prujemy. Aj, ty, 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 gdzie, gdzie? Prujemy, a, tak, tutaj. Czy się za nami wybiorą i zaliczą.
Park, he's onto the trails.
Co tutaj za... Dobra. Fajne, dwa poszły. Ja, jeszcze dwa te z tej strony wywaliły, dobra.
Three five.
Nieważne, nieważne, damy radę.
Pursuit.
Okej, tędy pojedźmy. Raczej ich tutaj nie zgubimy wszystkich. Chociaż pogubili się trochę. No jo, to już, już, już z drugiej strony jeszcze wzięło. Świetnie. Okej, jedziemy do następnego trójkącika, który akurat tutaj jest na lewo. To już tylko pięć zostało. <gasps> Jeszcze te policjanty. O, ale pięknie, sami się wpakowali w swoją blokadę. O to chodzi, o to chodzi. Rewelacja, dobrze. Zostały trzy. Aż się proszę o to, żeby ich tutaj znowu wyeliminować. Dobra, tutaj walimy. Puf. Puf, puf, puf. A, tam nikt nie skończył na tej... Dobra, tutaj, tu, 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 tu pojedziemy. I w teorii nie będą mogli za nami wjechać. Czy to prawda, czy to nieprawda, będziemy mogli się tu gdzieś skitrać, bo tu gdzieś było do kitrania się miejsce. Tak, dobrze pamiętam.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen eastbound on Stadium Boulevard.
Szybko.
Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel.
Hiding.
Uh, wait up for further info.
Uuu, I'm the boss, I'm the boss, I am the boss. Pięknie, zobaczcie, ile punktów nabiło. Super, świetnie. Co, aż tak nam dobrze poszło? E, no nie. Kamienie milowe, sto siedemdziesiąt jeden notowań. Tysięcy oczywiście. Okej, okej, czyli trzeba będzie teraz uciec poniżej trzech minut. Dlatego by wypadało chyba zmienić. Chociaż hmm, zostawimy kolorek. Zobaczymy, jak to, jak to pociśnie, ale w pierwszej kolejności jeszcze nam zostały trzy wyścigi aż. Okej. No to co? No to śmigamy szybko, a czy prędzej te brameczki. Dobra. Jeden sekunda i go! Perfect launch. Dobra metoda, podoba mi się, podoba mi się. Gaz do oporu, jedna sekunda zostaje i puszczamy i perfect launch za każdym razem. Tak jest. Ciekawy jestem, czy w innych samochodach, jak na przykład Lamborghini, jak jemu, wiecie, wkręca się silnik na obroty, czy to tak samo działa, bo w sumie on się szybko wkręca, ale chyba z obrotów schodzi dosyć wolno. Nie wiem, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Ok, jedenaście sekund. Dobry czas, czy tam międzyczas. Ok, w ogóle miejsce wygląda, jakby było lustrzanym odbiciem tego, co jechaliśmy wcześniej.
To jest mega sprytne w wyścigach, wiecie. Macie zaprojektowane praktycznie taką samą trasę, tylko że odwrotną. Od razu całkiem inne uczucie jazdy. Eee... Wręcz niepodobne są do siebie te trasy. No ja tak mam. Ewentualnie tam, wiecie, fragmenty. Czy, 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 o. Dobra, wzrosło do szesnastu. Najgorzej, wiecie, jak jest międzyczas ee, na następnej bramce gorszy niż pierwszy, to znaczy, że jest trochę wyśrubowane i ciężko, ciężko nam idzie, ciężko będzie to nadrobić. No na przykład teraz na tym zakręcie straciłem, jest trochę gorzej. Ale wciąż, jeżeli czas jest powyżej dziesięciu sekund, osobiście uważam to za dobry czas. <clears throat> Pięknie, pięknie. Teraz będzie zakręt jeszcze dziewięćdziesiąt stopni, także... A, dobrze. Na mapie oznaczony jako dziewięćdziesiąt stopni, ale na szczęście tutaj można go ściąć po trawie. Także... O tyle dobrze. To jest śmieszne, bo tutaj jest ten zakręt na mapie wygląda o wiele łagodniej, a mam wrażenie, że go <laughs> ciężej wziąć niż tamten. <laughs> Pięknie. A to już koniec, dobra, dawaj tam nitro do oporu, lecimy. Tylko żeby się zmieścić i władować we wszystko, co tutaj się da. O tak. Ale zdjęcia z czerwonym, czerwoną poświatą nie przebije. Dobra, tutaj jest minimum, a tu maksimum. Zostawmy sobie to na później. Teraz pojedźmy jeszcze tego sprinciola. Okej, lekki, lekki buścik nitra na start, żeby wyjść na prowadzenie. Kurde, no mi się mylą te przyciski czasami. Okej, słychać brzęczenie eee, silniczków przeciwników. Niż, niczym to by były szerszenie. Irytujące stworzenia, których chcemy się pozbyć. Złe dla pszczółek. Ja nie wiem, czy szerszenie w ogóle mają jakieś, jakieś zalety, oprócz tego, że e, użądlenie ich jest potwornie bolesne i niefajne. Ty, no tak w sumie... Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? Kurczę. Dobra, wypad, wypad, rób, wypad lub Clio, kurde. Okej.
Udało się nie stracić tego prowadzenia. Ale do mety jeszcze daleko, więc dużo błędów można popełnić. No, a wracając, czy szerszenie są w jakikolwiek sposób pożyteczne? No podejrzewam, że wtryniają te jakieś robactwa. No ale tak? No to wiecie. Na pewno to są wrogi pszczółek. Są wrogami pszczółek. Nie wiem. Kolejna rzecz do, do czytania. Czy już muszę ten, jakąś listę zaraz sporządzić. Czemu człowiek ziewa oraz czy szerszenie są pożyteczne? Raczej nie, ale wiecie. Nie znam się. A, albo inaczej, nie wiem, ale się dowiem. Także no, będzie ciekawe rozpoczęcie kolejnego odcinka. Normalnie zrobimy tutaj cykl popularno-naukowy. Jeździmy w N F S-ie, ścigamy się i uczymy. Rzeczy kompletnie nikomu niepotrzebnych. <laughs> Chociaż wiecie. Potem moi widzowie będą mogli jakimiś ciekawymi anegdotkami zabłysnąć w towarzystwie na przykład. Dobrze, moi drodzy, to co? Eee, jeden wyścig został. Czas tutaj już też nas nagli, żeby się przenieść do naszego pięknego, nie studia, tylko garażu. Ale widzę, że tu mają błąd. O, patrzcie. Jest lista piętnastu, a czemu y, piętnaście, czternaście, trzynaście nie są skreśleni? A? No proszę, widzicie? O, to, że tutaj, wiecie, tutaj jesteśmy lista dwunasta i tam jest wykreślone, a tutaj na ścianie nie jest. No kurde, no co za... Taki smaczek by był fajny, ale nie pomyśleli o tym. Dobrze, dziękuję za to, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Na razie.